Na początek mała ciekawostka. Być może nie każdy z was wie, ale litera P w nazwisku premiera Wielkiej Brytanii oznacza pełnię zdolności władz umysłowych. Natychmiast wywalcie na śmietnik wszystkie internetowe szkolenia mówiące wam, jak rozsądnie i uczciwie zarządzać firmą. Po co wam kursy od jakichś internetowych lamusów, skoro możecie za darmo uczyć się od najlepszych? Na przykład od nowego premiera Wielkiej Brytanii. Odkąd jego partia doszła w tym kraju do władzy, ani jeden pens z budżetu państwa nie został przeznaczony ani na rozbudowę, ani na lepszą przyszłość tego kraju. Proste i genialne posunięcie. Jak musisz oszczędzać, to na nic nie wydajesz. Nie inwestujesz w brytyjski przemysł, który nie wiedzieć czemu kurczy się jak przyrodzenie na mrozie. Nie inwestujesz w budownictwo, które też nie wiedzieć czemu leży jak beneficiara na kanapie w oczekiwaniu na listonosza. I nawet nie starasz się zrozumieć tego mitycznego potwora, jakim jest ta stagnacja kraju. Po co wywalać kasę na takie głupoty jak brytyjska gospodarka czy brytyjska służba zdrowia, skoro wokół nas istnieje tyle innych krajów oraz tyle innych ludzi, innych narodowości, którym kasa zarobiona przez brytyjskiego podatnika przyda się po prostu bardziej. Po co w tym kraju dawać komuś szklankę wody, skoro można na niego splunąć? Po co budować wały, skoro można je kręcić? Innymi słowy, Wielka Brytania to ostatni kraj na świecie, w który inwestować będzie w tym roku Wielka Brytania. A to dopiero początki nowego brytyjskiego rządu, na który głosowało mniej niż 20% obywateli. Dziś pokażę wam obraz Wielkiej Brytanii, za sterami której w ostatnie wakacje wygodnie rozsiadła się lewicowa Partia Pracy. I tych fajnych rzeczy zebrało się tak dużo, że aż nie wiem, od czego zacząć. No, może od tego. Wielka Brytania ma wiele niepisanych tradycji. No wiecie, w co drugiej brytyjskiej łazience znajdziecie wykładzinę spryskaną prawdziwym brytyjskim moczem. Tradycją jest też to, że w co drugiej brytyjskiej paszczy znajduje się ta literacka, nie do końca opisana słowem pustka, ale jeszcze inną niepisaną tradycją Wielkiej Brytanii od lat zawsze była pomoc finansowa, jaką każdej zimy miliony emerytów otrzymywało z rządowej sakiewki. Co roku w okolicach października, w zależności od wielkości przyznanej emerytury, brytyjskie dziadki inkasowały od 200 do 300 funtów dodatkowego wsparcia, aby zredukować koszt zimowego ogrzewania domu. Pomoc to w zasadzie złe słowo. Pomoc to jest wówczas, kiedy pchnięty sumieniem przekazujesz zarobione przez siebie pieniądze osobie albo instytucji, która ich nie ma. Natomiast tutaj mówimy o sytuacji, w której przez ostatnich 50 lat na wyspach harowałeś jak wół i co miesiąc uczciwie karmiłeś rządowego darmozjada swoimi podatkami. No i teraz najmniej co ten darmozjad może zrobić dla ciebie na starość, to zwrócić ci ten niewielki procent kasy, którą przez ostatnie dekady bezczelnie zabierał ci z kieszeni. My tu nawet nie mówimy o pomocy. My tu mówimy o zwykłym ludzkim rewanżu, zwyczajnym zadośćuczynieniu w postaci dopłaty do oleju, węgla, drewna, kartonów, opon, czy czym tam innym emeryci ogrzewają sobie domy. Szczęśliwie wraz z początkiem 2024 roku Za kierownicą Wielkiej Brytanii zalęgła się niczym pasożyt Partia Pracy. No i Partia Pracy doszła do wniosku, że ten kraj tak naprawdę cierpi na dwa ekstrema. Ekstremalnie mało kasy w budżecie oraz ekstremalnie dużo ludzi piszących niepochlebne i brzydkie dla kraju posty na Facebooku. No i widząc te ekstrema, brytyjska Partia Pracy od razu podjęła dwa działania. Po pierwsze, szukanie na gwałt dodatkowych funduszy, a po drugie, zamykanie w więzieniach ludzi piszących brzydkie i niepochlebne dla tego kraju posty na Facebooku. Nowy lewicowy rząd Wielkiej Brytanii uważa, że jak jesteś taki internetowy kozak, to bez problemu napiszesz na Facebooku 3 razy kocham cię, schylając się po mydło pod więziennym prysznicem. Wracając jednak do szukania oszczędności, ponieważ nie od dzisiaj wiadomo w tym kraju, że cukierki zawsze najłatwiej zabierało się dzieciom oraz osobom starszym, rząd Wielkiej Brytanii postanowił wspomnianą wcześniej dopłatę zimową do ogrzewania dla emerytów zwyczajnie zlikwidować. Było 300 funtów wypłacane co roku w październiku? Nie będzie 300 funtów wypłacanych co roku w październiku. Pamiętaj, prawdziwy brytyjski emeryt kozak i tak każdej zimy więcej jeździ autobusem, aby ogrzewać się w nim faktem, że ludzie na niego oddychają. Ale żarty na bok. Ucięcie zimowej dopłaty ponad 10 milionom emerytów to, jak mam rozumieć, taka nieprzewidziana wcześniej niespodzianka. Niespodzianka, o której Partia Pracy podczas kampanii wyborczej celowo nikomu nie mówiła. No bo podczas kampanii wyborczej ludziom nie obiecywano przecież żadnych cudów, jedynie uzdrowienie czarnej dziury w budżecie brytyjskim, która na dzień dzisiejszy wynosi 22 miliardy funtów. A czym najlepiej pokryć taką finansową gargantuę? No, zdaniem nowego pana premiera, najlepiej zacząć od strzyżenia na zero wszystkich emerytów. Już kij z tym, że to głównie dzięki tej dopłacie emeryci podczas chłodnych miesięcy byli zwyczajnie dogrzani. Kij z tym, że jeden dogrzany we własnym domu emeryt więcej, to tak naprawdę jeden emeryt mniej na szpitalnym korytarzu. No i wreszcie kij z tym, że istnieje tak na oko pierdyliard 700 tysięcy innych sektorów, w których lewicowy rząd mógł zacząć szukać oszczędności. Emeryci to po prostu jeden z najłatwiejszych targetów. Swoje już wypracowali, a teraz można ich wszystkich ładnie pomrozić i wyrzucić na śmietnik historii. Lewoskrętny rząd pociesza oczywiście emerytów, że skasowany dodatek zimowy to przecież nic takiego. Rachunki tej zimy nie będą jakieś strasznie droższe, natomiast emerytury jeszcze nigdy nie były takie hojne. No i emeryci tłumaczeniami rządu są do tego stopnia zachwyceni, że po internecie od jakiegoś czasu fruwa już petycja, aby niezwłocznie odwołać premiera z okupowanego przez niego stanowiska. Petycja podpierana jest takimi argumentami, że nawet poprzedni, mocno covidowy rząd nie był tak bardzo oderwany od rzeczywistości, jak ten współczesny. Wielka Brytania osiągnęła moment, w którym w 10 sekund jest w stanie znaleźć w swoim budżecie miliony na alokację nowych lekarzy specjalistów na terenie tego kraju, ale za nic w świecie nie jest w stanie znaleźć ułamka tej kwoty, aby zająć się własnymi ludźmi. Gdyby to był trailer filmu, to brzmiałby następująco. Tej zimy, dzięki nowej kukiełce Klausa Schwaba u władzy, będziemy mieli na wyspie miliony ginekologów ogrzewających się w hotelach za kasę podatnika.
Oraz miliony emerytów stojących przed dylematem. Zjeść czy grzać? Nagle okazuje się, że zwyczajnie nie warto jest się na wyspach rodzić, pracować, starzyć i umierać. Znacznie lepszą ścieżką kariery jest być w wieku poborowym i przepłynąć tu z Francji wodnym Uberem. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SURFSHARK, serwis VPN pozwalający omijać zabezpieczenia tam, gdzie internet odmawia wam dostępu. Jesteście w Wielkiej Brytanii, ale pooglądalibyście sobie amerykańskie HBO? Jesteście w Polsce, ale chcielibyście sprawdzić brytyjskie BBC? A może jesteście w Korei Północnej i chcielibyście, no nie wiem, na przykład zalogować się do internetu. I w tym miejscu wchodzi rekin, cały na niebiesko. Wystarczy, że na dowolnej machinie typu laptop, telefon, telewizor zainstalujecie SURFSHARK i od tej pory będziecie mieli dostęp do serwisów i usług internetowych ze wszystkich krajów na mapie. No ale zmienianie internetowego adresu zamieszkania to nie wszystko. W ofercie firmy znajdziecie dodatkowy pakiet o nazwie SURFSHARK One, w skład którego obok samego VPN dodatkowo wchodzi skuteczny antywirus, bezpieczna wyszukiwarka Search oraz Alert. Taka cyfrowa konfitura wysyłająca wam powiadomienia za każdym razem, kiedy wasze dane wyciekają do sieci. Tak więc jeśli lubicie mieć niemal 100% kontrolę nad tym, co oglądacie w sieci, a dodatkowo chcecie zabezpieczyć się na wszystkich możliwych frontach, to zapraszam do linku w opisie. Szczegóły znajdziecie w pierwszej linijce pod filmem. No więc podczas kiedy zdrowomyślący ludzie rozkminiali, jak będzie wyglądała w Anglii nadchodząca zima, brytyjska lewica błyskawicznie zrealizowała i przepchnęła kolejny genialny pomysł. Pomysł, który ciężko opisać bez jednoczesnego łapania się za głowę. No więc ktoś tam w Partii Pracy z niepełnym podstawowym ogarnął, jak raz na zawsze rozwiązać problem pękającego w szwach brytyjskiego więziennictwa. Nie wiem, czy wiecie, ale w ostatnim czasie w Wielkiej Brytanii strasznie przybyło nam nowych skazańców. Zwłaszcza wśród osób piszących niepochlebne dla tego kraju opinie na Facebooku. Nowa brytyjska rzeczywistość jest taka, że każdy wpis atakujący nielegalną imigrację rząd pana Keira Starmera traktuje jako skrajnie prawicowy i rasistowski. Natomiast miejsce autora takiego postu automatycznie jest w pierdlu. A ponieważ w tym kraju liczba pomieszczeń bez klamek jest ograniczona, natomiast interesantów cały czas przybywa, lewica wpadła na kolejny genialny pomysł. Może powiększyć te cele? Nie, to kosztuje. Może wziąć i przebudować te więzienia? Nie, nie, nie. O, a może zbudować po prostu więcej więzień? Nie, nie, to też nie. Ty, wiem! Może po prostu potwierajmy więzienne cele i zacznijmy opróżniać je z zalegających tam przestępców. Zróbmy w tym samym miejsce dla prawdziwych przestępców. Ludzi, którzy dla tego kraju stanowią prawdziwe zagrożenie. Ludzi piszących brzydko i niepochlebnie o tym kraju na Facebooku. No i wierzcie mi, że chciałbym w tym miejscu się po prostu nabijać. Ale nie mogę. No więc rząd Wielkiej Brytanii doszedł do wniosku, że każdemu więźniowi, któremu do końca odsiadki pozostało mniej niż 5 lat, należy się wcześniejsze wyjście na wolność. No co, normalne.
Wyrok pozbawienia wolności na okres mniej niż 5 lat w tym kraju i przy tych rządach nawet niewinne osoby dostają większe odsiadki. Czym jest wypuszczenie na wolność kogoś, komu do końca wyroku pozostało mniej niż 5 lat? No i kiedy ten kraj zastanawiał się, czym będzie ogrzewał swoje domy w nadchodzącą zimę, kilka tygodni temu pękające w szwach brytyjskie więziennictwo zwyczajnie osuszono z blisko 2000 skazańców. Dobrze usłyszeliście, więzienne cele otworzyły się i 2000 chłopa poszło, a jak to było zorganizowane? A najlepsze, że to była dopiero rozgrzewka. No bo już w październiku dołączą do nich więźniowie, którym do końca odsiadki pozostało 5 lat albo troszkę więcej. I nieważne, że ofiary tych przestępców oficjalnie zaczęły protestować w obawie o swoje życie. Jeśli w tym kraju czegoś nie wiesz, to pamiętaj, że lewica wie lepiej za ciebie. Zanim zaczniecie wyciągać pochopne wnioski, to powiem wam, że wszyscy tutaj trochę za bardzo panikujemy i troszkę nie nadążamy za logicznym rozumowaniem lewicy. Według nowego pana premiera to nie obecni skazańcy wychodzący na wolność są prawdziwą zakałą społeczeństwa. Prawdziwym niebezpieczeństwem dla Wielkiej Brytanii są ludzie tacy jak Stuart Smith. Ty wiesz, co zrobił Stuart Smith? Ja ci powiem, co zrobił Stuart Smith. Tylko nie wiem, czy jesteś na to gotowy, bo sprawa jest naprawdę gruba. Stuart Smith w jednym z postów na Facebooku napisał, że w Wielkiej Brytanii jest zbyt dużo meczetów. Czaisz jaki zwyrol? Te, za co dostałeś 10 lat? Za jeden z wielu postów na Facebooku, coś o meczetach. Straż! Straż! Według pana premiera ze społeczeństwa wystarczy pozbyć się takich ludzi jak Stuart Smith, a więc ludzi publicznie piszących niewygodną, piszących obraźliwe posty, szykanujące ten kraj i rząd, a Wielka Brytania magicznie sama się naprawi. No więc zgodnie z nową logiką wypuśćmy na wolność gościa, który po pijaku wjechał w przystanek pełen ludzi i wsadźmy w jego miejsce typa, który na Facebooku wkleił mem podżegający ludzi do nienawiści. Tak, i to załatwi nam wszystko. To, czego brytyjska lewica nie przewidziała, to fakt, że ogromna masa skazańców po wcześniejszym wyjściu z więzienia tak naprawdę nie ma dokąd iść. I jeśli te więzienne cztery kąty były dla nich przez ostatnie lata domem, to oni zrobią wszystko, aby niezwłocznie za kratki wrócić. Jak się domyślacie, pod brytyjskimi więzieniami natychmiast zaroiło się od reporterów i od kamer. No i ogromna większość więźniów odgraża się przed tymi kamerami, że zaraz po wypuszczeniu na wolność ponownie popełnią przestępstwo. Tylko i wyłącznie po to, aby za te kratki wrócić. Raz jeszcze nachodzić będą te same rodziny. Raz jeszcze zajmą się uliczną dealerką. A może nawet, tak dla pewności i aby iść z duchem czasu, napiszą coś obraźliwego na Facebooku. Czy brytyjski rząd jest tak głupi, że aż nielogiczny? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem chodzi tutaj bardziej o nowego wyborcę. No bo nie jeden wypuszczony grubo przed zakończeniem wyroku skazaniec powiedział do kamery, że w przyszłości bardzo chętnie zagłosuje na partię, która skróciła jego wyrok o 5 lat. Nazwijcie mnie nieprogresywnym albo nazwijcie mnie kolesiem, który ma problem z pomalowaniem włosów na niebiesko, ale w dalszym ciągu mam problem ze zrozumieniem motywów działania brytyjskiej lewicy. Wypuszczamy z więzienia typa, który bił żonę i kolegów z pracy tylko i wyłącznie po to, aby zrobić w tym więzieniu miejsce dla gościa, który Stał sobie na skwerku w Londynie i machał pustą flagą. Wielka Brytania na własne życzenie zamienia się w kraj mem. Jeśli zauważysz na ulicy typa, który wygląda jak ziom przedwcześnie wypuszczony z więzienia, to prawdopodobnie tak na 90% będzie to ziom przedwcześnie wypuszczony z więzienia. Tylko w Wielkiej Brytanii dożyliśmy czasów, w których rząd wypuszcza na wolność dealera narkotykowego, a ten niezwłocznie wsiada w uczciwie zakupione Lambo, a następnie odjeżdża na czerwonym świetle, aby ratować resztki upadającego biznesu. Tylko w Wielkiej Brytanii rząd zamiast poszukać kasy na rozbudowę pękającego w szwach więziennictwa, ostatnie swoje grosiaki wydaje na pomoc i dozbrajanie innych krajów, a także tej, nielegalnie płynącej tutaj na łodziach imigracji. Aha, na wypadek gdybyście akurat tej decyzji rządu, a więc decyzji na temat wcześniejszego wypuszczania skazańców z więzień, obawiali się najbardziej, pragnę was uspokoić. Nie wszyscy przestępcy kwalifikują się do wcześniejszego zakończenia odsiadywanego wyroku. Rząd Wielkiej Brytanii zdecydowanie odmawia wypuszczenia zza kratek jednego z najgroźniejszych przestępców, jacy chodzili po tych wyspach. Zdecydowanie odmawia wcześniejszego wypuszczenia na wolność gościa o imieniu Sam Melia. Kiedy usłyszycie zarzuty, na podstawie których Sam trafił za kratki, to myślę, że automatycznie odzyskacie wiarę w brytyjski system prawny. Wiecie, co zrobił Sam i dlaczego rząd odmawia wcześniejszego wypuszczenia go z więzienia? Jeśli nie wiecie, co zrobił ten człowiek, to ostrzegam. Dalsza część programu jest dla ludzi o stalowych nerwach. Otóż w marcu tego roku Sam Melia na ulicach Londynu przyklejał na ulicznych murkach naklejki z napisem It's okay to be white. No nie wiem jak wy, ale ja automatycznie czuję się bezpieczniejszy, kiedy wiem, że tego typu ludzie siedzą w więzieniach. Bezpiecznie czuję się też wiedząc, że dzięki obecnemu rządowi Wielkiej Brytanii w tym roku i w kolejnych latach na wyspach powitamy jeszcze więcej francuskich łódek pochodzenia afrykańskiego. A wszyscy sceptycy, no myślę, że oni na cały ten proces po prostu źle patrzą. Dopływające do wybrzeży Wielkiej Brytanii łódki z lekarzami specjalistami to nie może być samo w sobie nic złego. No bo nie wmówicie mi, że dopływające do wybrzeży kraju kutry są tak naprawdę początkiem upadku tego kraju. I rząd wie o tym, ale nic nie robi. Naprawdę chcecie mi wmówić, że od kilku lat dzienna liczba odwiedzin jedynie zwiększa się, a rząd cenzuruje i zamyka w więzieniach ludzi, którzy patrzą na to krytycznie? Poprawcie swoje foliowe czapeczki. Ja osobiście nie widzę niczego podejrzanego w tym, że natychmiast po wygranych przez lewicę w wyborach w tym kraju liczba odwiedzin ze strony dziennych pływaków jedynie poszła w górę. To właśnie za kadencji tego rządu 15 września odnotowaliśmy prawdziwy rekord takich odwiedzin. To właśnie 15 września na zaledwie 14 łodziach odwiedziło nas aż 801 lekarzy farmaceutów, kardiochirurgów, lekarzy, specjalistów, profesorów. Znacie to. Przecież gdyby proceder ten był podejrzany albo szkodliwy dla kraju, to rząd wiedziałby o tym i coś by z tym zrobił, prawda? No bo jeśli Starmerowi potrzebne są pieniądze, to natychmiast zabiera je emerytom. Jeśli potrzebne są mu nowe miejsca w więzieniach, to zwyczajnie otwiera drzwi do celi i wyrzuca wszystkie zalegające tam bydlaki śmierdziele. A jeśli nie chce, abyśmy krytycznie podchodzili do zjawiska nielegalnej imigracji, to robi dwie proste rzeczy. Po pierwsze, za publiczne używanie takich słów jak inwazja albo cicha zgoda na przejęcie kraju można teraz zupełnie zwyczajnie dostać wyrok, a następnie odsiadkę w jednym z kilkuset przepełnionych więzień. A po drugie, zarówno pan premier Wielkiej Brytanii, jak i wszystkie pisma prorządowe nie używają już dłużej pojęcia nielegalna imigracja. Zamiast tego od dzisiaj wszyscy mówimy nieregularna migracja, no w sensie taka, która <laughs> na co dzień z reguły się nie zdarza. Przy okazji zauważcie ten proces wybielania negatywnych słów. No ale do rzeczy. Z problemem nieregularnej migracji bez problemu poradziły sobie Włochy, regulując ilość najeźdźców o 60%. No i Włochy wcale nie musiały przy tym wychodzić z Unii Europejskiej. Z tematem nieregularnej migracji również całkiem dobrze poradziły sobie Węgry. Ten ich węgierski Orban po prostu pakuje całe to rozkrzyczane dziadostwo w autobus, a następnie paczkę odsyła z powrotem do nadawcy. Do Brukseli. No i tak się składa, że Węgry jakoś też nie musiały w tym wszystkim wychodzić z Unii Europejskiej. To tylko pokazuje, że o interesy własnego kraju można dobrze dbać również jako członek większej wspólnoty. Czasami wystarczy mieć po prostu odpowiednio sprężysty palec środkowy. Natomiast z problemem nieregularnej migracji jakoś totalnie nie umie poradzić sobie właśnie Wielka Brytania. Żaden dotychczasowy rząd tego kraju nie miał odpowiednio twardego kręgosłupa, aby światowej agendzie powiedzieć nie. Plan rozpieprzania własnego kraju dzieje się na naszych oczach już od wielu, wielu lat, ale za kadencji tego rządu jedynie przyspieszył, aby pokazać ludziom, że rząd czuwa i jednak z tym problemem coś robi. Nowy brytyjski pan premier kilka dni temu widowiskowo wsiadł w samolot, a następnie bardzo demonstracyjnie udał się do Włoch, aby publicznie i przed kamerami dowiedzieć się, jak zredukować liczbę nieproszonych gości. No powiedz mi, Giorgia, najlepiej tak, żeby było słychać do mikrofonów, to co wy żeście tam zrobili, że do waszych drzwi nie puka już ani jeden uciekinier wojenny? Powiem wam krótko, ta cała szopka z jeżdżeniem po różnych krajach i szukaniem recepty na nieregularną migrację to jest totalna żenada. Premierem Wielkiej Brytanii jest koleś, który musi wyjechać z własnego kraju, aby zapytać inny kraj, jak rozwiązać problemy swojego kraju. Premierem Wielkiej Brytanii jest koleś, który w dobie internetu i błyskawicznych połączeń wideo nadal musi wsiąść w samolot, wydać kupę kasy podatnika, aby udać się do innego kraju i porozmawiać. Wymieńcie 5 sposobów na jak najbardziej beznadziejne marnowanie pieniędzy podatników i czasu, a założę się, że to, co odwalił Starmer, znajdzie się w topowej trójce. Bo prawda jest taka, że Wielka Brytania to kraj, który co roku przytula ćwierć miliona.
nieregularnej migracji. A oprócz tego zapewnia im absolutnie wszystko, czego potrzebują do życia w komfortowych warunkach. Przy okazji drenując przy tym do sucha krajowy budżet. No a w międzyczasie, w poszukiwaniu oszczędności, rząd Wielkiej Brytanii depcze własnych obywateli po głowach. W tym roku akurat wypadło na emerytów. Lepiej, żeby marzł brytyjski emeryt niż afrykański gwiazdor. Powiedzieć, że obecny rząd Wielkiej Brytanii i obecny premier są bezużyteczni, to jak powiedzieć, że druga wojna światowa była niewielką regionalną sprzeczką, głównie o charakterze pokojowym. No i w świetle tego wszystkiego zaczyna się rodzić w Wielkiej Brytanii naprawdę ostry niepokój związany z nadchodzącym 30 października. To właśnie wtedy zostanie ogłoszony nadchodzący przyszłoroczny budżet. Przypominam tylko, że poprzedni rząd równo rok temu bardzo racjonalnie i bardzo odpowiedzialnie podszedł do tematu wydatków i oszczędności. No i bardzo racjonalnie przygotował tabelę przychodów i wydatków. W zeszłym roku na przykład z pieniędzy podatnika finansowaliśmy ogromny, wielomilionowy pomnik upamiętniający wszystkich muzułmanów dzielnie walczących po stronie Anglii podczas II wojny światowej. I takich kwiatków było tam zdecydowanie więcej, ale podejrzewam, że to i tak nic w porównaniu do tego, co zobaczymy w tym roku. Nawet dziś, a więc na miesiąc przed ogłoszeniem przyszłorocznego budżetu, można już zadać sobie całkiem logiczne pytanie. Ile w nadchodzącym roku brytyjska lewica zechce wydrzeć nam z kieszeni na realizację polityki totalnie odklejonej od rzeczywistości? O ile więcej zapłaci brytyjski podatnik, aby wszyscy ci, którzy nie mają, mieli dokładnie tyle, ile mają ci, co teraz mają, bo pracują. No i jedno jest pewne. Wszystkie osoby odpowiedzialne za przyszłoroczny budżet, nieważne jak głupio go rozpiszą, tej zimy na pewno zmarznięte chodzić nie będą. No bo plan na brytyjskiego obywatela od dziesiątek lat pozostaje niezmieniony. Zarabiasz, płacisz podatek. Wydajesz, płacisz podatek. Oszczędzasz, płacisz podatek. Kupujesz, płacisz podatek. Sprzedajesz, płacisz podatek. Oddajesz za darmo, też płacisz podatek. A jak umrzesz, to zabiorą ci resztkę tego, co miałeś, a następnie wszystko zmarnują. No i mając to wszystko na uwadze, dochodzę do jednego prostego wniosku. Premier Wielkiej Brytanii nie jest tak do końca bezużyteczny. Przecież zawsze, ale to zawsze można użyć go jako złego przykładu. Hej patroni, niech pierwszy rzuci we mnie kamieniem ten, kto uważa, że dzisiejsza Wielka Brytania to dokładnie taki sam kraj jak 15 albo 20 lat temu. Tylko zanim czymkolwiek we mnie rzucicie, pamiętajcie, odważnie mówi do was człowiek siedzący za wyświetlaczem waszego telefonu i telewizora. A patronami, którzy nasz kanał w tym miesiącu poczęstowali największą ilością gotówki, okazali się Tamworth Roofing, Roof Done Right Ltd, Nefretete sklep Peterborough, Jarosław Góra, Anna Jakubowicz, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Ewelina Węglarz i Martin Bydlosek. A na koniec pytanie roku. Co powiedział George Floyd, kiedy dziecko poprosiło go o napompowanie piłki? Nie mam powietrza. Do następnego!